Ja mam w ogóle, powiem wam dźwięk, jaki ja mam podejście do premier.
No, ta sztuka podoba mi się przede wszystkim z tego powodu, że ona jest naprawdę śmieszna.
Zrobiłyście pierwszy raz przy stole, a tylko że wolno, tempo było wolno, ale a tempo zrobiłyście te ja pierdolę, babciu, czy nic ci nie jest dobre, też to babciu nic ci nie jest, nie że babciu ten, tylko że babciu Jezus Maria, to już z tego zdziwienie, to było wszystko w intencjach wczoraj było dobre i było a tempo, tylko tempo było za wolno.
To, co mnie najbardziej ujęło w tej sztuce, no to po prostu ona jest komedią. Tam się wszystko składa, że tam nie ma drugiego dna. Ja się nawet śmiałem w pewnym momencie, że mnie nie interesuje w komedii ta analiza postaci, ten monolog taki, że tam a co prababcia tej postaci robiła, to pogłębione wszystko. Ma być głośno na temat i w rytmie. I jak jest, a to jest dobrze napisane też, bo to jest ważne, to też się rzadko zdarza, no to to jest śmieszne, prawdziwe i gdzieś mam nadzieję też wzruszające będzie, ale że to na wielu poziomach działa. Moim zdaniem dużo lepiej komedia działa i trafia z jakimś problemem, o którym jest mowa, niż tragedia.
Ona dochodzi do śmiechu i idzie do twojej uwagi, a tutaj ja nie wiem, czy to jest żart, dowcip, nie wiem, bo to nie wiem, czy ten wybuch się rodzi, co masz rację, że ona ma poczucie humoru, tylko po prostu <clears throat> ja nie mogę do niej po czymś takim, ja mogę się uśmiechnąć, znaczy u mnie już się rodzi początek, przepraszam, Wigilii, o tak, dobrze mówię, Kuba?
No właśnie widzisz, ale żeby się stworzyła Wigilia, to musi wam z tej kluchy tutaj, z tego wywalenia tej całej prawdy, musi wam się pojawić poczucie humoru.
No.
Poczucie humoru...
Jest.
Nie, poczucie humoru pojawia się przez ciebie wcześniej, mianowicie wtedy, kiedy mówisz uważaj na to, co mówisz.
Tak, tak.
Bo może się śmiałem. Nie, bo ja martwa wychowywałam.
Ellen, pamiętaj, żeby do rękawic, zostaw te rękawice, nie minąć jej, tylko to jest tu, nie
Aha, była martwa, jak ja wychowywałam, a jak była żywa, to prosiłam, żeby
Tak, ta oś.
przekraczasz
wychowywała
Tak.
granicy stołu i wtedy jesteś też bokiem, no nie grasz plecami. I tam jest mocniej też, nie?
Tak.
Dynamiczniej też w dźwięku, we wszystkim. Zostaw te rękawice, gorączkę robimy, gorącą atmosferę.
Dobrze.
Ja się śmiałem tutaj, że to jest taki trochę anty-Almodóvar, że tam te emocje są bardzo określone, tutaj jest w sumie podobnie, też są kobiety i wszystko, ale myślę, że mam zupełnie inną perspektywę niż <laughs> Almodóvar, to po pierwsze, a po drugie robimy to też w Polsce, więc troszeczkę inaczej to gryziemy. Te emocje kobiet są fascynujące po prostu. Ja z każdej próby wynoszę coś, o czym mi się nigdy nie śniło, czego się nie spodziewałem, co by mi w najśmielszych snach nie przyszło do głowy.
Jeżeli mam takie, jeżeli zrobię nagle tak, to jest łatwo złapać dosyć, nie? Jeżeli są ręce na dole.
Tylko teraz właśnie, teraz to jest właśnie. Teraz się złożyło super. Bo ty możesz ją złapać wtedy tak, przepraszam.
Teraz super.
Kiedy?
Nelsona.
Puknęło ci? Przepraszam.
Aśka.
Puknęło ci?
Ale wiesz co, o ile nie
To nie
Pyknęło ci to?
zrobisz, pyknęło.
ja.
Ale to w ogóle nie o to chodzi. Po prostu bez kobiet nie byłoby mężczyzn, tak jak pewnie bez mężczyzn nie byłoby kobiet. To współoddziaływanie jest najbardziej fascynujące, natomiast to ja je też uwielbiam, dlatego że ich kompletnie nie rozumiem. Kompletnie. I dlatego jestem taki ciekaw i tak próbuję się dowiedzieć. One tak czują, a my tak próbujemy zrozumieć. No i z tego wynikają różne zabawne nieporozumienia.